No, ktoś tutaj nieźle kotłował, że wyżarło piec. Blacha jest tutaj wyżarta cała. Dodatkowo tutaj na drzwiczkach, jak jest ten sznur uszczelniający, ale mi ostrość elegancko łapie. Tego nie ma z dołu. I tutaj też te prowadzenie na sznur fajnie sobie zwichrowało. Coś tu trzeba wykombinować. No i zachciało się spawać i się dziur narobiło. No ale dobra, tu coś pokombinujemy. Tu wyrwałem te stare wypalone elementy, to będę wspawywał sobie taki kawałeczek tutaj płaskownika, żeby ten sznur wcisnąć. No majster, ile dasz za to robotę? I dobra, dziury wyspawane. Troszeczkę to odtłuścimy. To sobie zaraz odparuję. Będzie można sobie to troszeczkę posprejować. No i jak mówił, ciach, żeby nie było. Żarłoodporna. Dobra, to sobie wyschnie, zaraz wracam tutaj z klejem i sznurem. No i dobra, sznur włożony, wklejony. Już nie wiem, czy pokazywałem pana kleja. Gold. Od 1100 stopni. Nie, do nawet. Dobra, tu jest na tubce napisane 6-8 godzin czekać w zimnym, także zamykamy i czekamy.